Cześć, witam Was, moi drodzy. W dzisiejszym nagraniu odpowiemy sobie na pytanie, co wybrać? Rezygnację ze stanowiska pracy czy degradację? Uważam, że ten temat jest bardzo ważny, ponieważ spotkałem się z taką sytuacją i sam miałem taką też sytuację w swoim życiu, w swojej karierze zawodowej. Jednak mimo to chciałbym Wam opowiedzieć sytuację mojej bardzo dobrej przyjaciółki, która swego czasu, pracując w swoim zakładzie, awansowała i została kierownikiem. Była bardzo dobrym pracownikiem, oczywiście awans się jej należał. Przyznaję, oczywiście pracowaliśmy razem, stąd to wszystko wiem. W pewnym jednak momencie, gdzieś tak mniej więcej po 4 latach pracy, moja przyjaciółka stwierdziła, że praca odbiera jej za dużo czasu prywatnego, zabiera swój czas do domu, przyznaję, tak było. Była też tego wcześniej świadoma, dlatego postanowiła się zdegradować. Osobiście przyznała mi, że zastanawiała się właśnie nad znalezieniem sobie innej pracy. Wtedy też była taka sytuacja, że ona miała dwójkę dzieci, dwie córki, też chciała poświęcić im czas, oczywiście życie rodzinne, męża. No i kwestia była tego typu, że zastanawiała się i wahała, co zrobić. Czy szukać twardo nowej pracy i zostać na swoim stanowisku, czy zdegradować się i po prostu być na stanowisku poniżej, czyli być zastępcą kierownika. Powiem tak, że nie wiedziałem, co jej mam wtedy doradzić, bo to dla mnie było takie nowe, nigdy się mnie nikt wcześniej takie coś nie zapytał. Ja jednak ją ostrzegłem przed jedną rzeczą, która okazała się być słuszna, że jeśli nawet zrezygnuje ze swojego stanowiska to i pójdzie na niższe, to i tak będą od niej wymagać tego samego. Ona oczywiście uparcie powiedziała, no przecież na umowie będzie napisane, że to już nie będą moje obowiązki. No ale wiecie, jak to jest, mówi się jedno, robi się drugie. No i się stało, mianowicie przyjaciółka się zdegradowała, poszła niżej, no ale tak jak niestety powiedziałem, nadal wymagano od niej tego samego, bo z nią rozmawiałem i też to widziałem jako osoba trzecia. W dalszym ciągu góra, czyli to szefostwo, które było tam gdzieś dużo, dużo wyżej, wymagało od niej tego samego. Wymagano od niej, żeby wyszkoliła nową osobę, wtedy inną dziewczynę na stanowisko kierownicze. Ona też się denerwowała tym wszystkim, bo mówiła, że to już nie jest jej praca, nie są już jej obowiązki, a tak naprawdę do niej przychodzono ze wszystkim. No i wtedy jej to powiedziałem, widzisz, mówiłem Ci to, że i tak będą Cię wymagali tego samego, nawet jeśli nie jesteś na tym samym stanowisku, nawet jeśli na umowie jest napisane co innego. Także, że ostatecznie doszło do tego, że mniej więcej po pół roku czasu już całkowicie odeszła z pracy, bo sama stwierdziła, że to nie ma sensu, mimo zmiany swojego stanowiska, obowiązki i tak zostały te same.
A co sama zauważyła i powiedziała, stawka była niższa. Wiadomo, kiedy się zdegradowała, zmieniła stanowisko na niższe, więc automatycznie pensja też spadła w dół. No ale obowiązki zostały. I sama stwierdziła, że gdyby wiedziała, że tak to będzie wyglądało, to wolałaby zostać dalej na swoim stanowisku kierowniczym, mieć dalej tą samą odpowiedzialność, dalej mieć te same pieniądze i po prostu szukać sobie innej pracy. Ostatecznie pracę i tak zmieniła, teraz wiem, że pracuje w tej nowej pracy do dziś. Dlatego też po to opowiedziałem Wam tą całą sytuację, żebyście sobie po prostu odpowiedzieli na pytanie, co lepiej jest zrobić? Czy zrezygnować ze stanowiska, czy po prostu odejść do innej pracy? Ja uważam, że lepsza w tym przypadku będzie rezygnacja niż degradacja. Jeśli ktoś po prostu chce zmienić z jakiegoś powodu swoje obecne miejsce pracy, to zostańcie na tym stanowisku tak długo, jak to tylko będzie potrzebne, czyli do momentu, dopóty, dopóki nie znajdziecie sobie innej pracy. Po prostu zmobilizujcie się do szukania i czekajcie cierpliwie, bo ja wiem, że to nie jest też takie proste, ale według mnie nie jest dobrą rzeczą zrobić takie właśnie coś, że zrezygnować ze swojego stanowiska i liczyć na to, że wasi przełożeni odpuszczą wam, bo tak naprawdę i tak będą wymagali od was tego samego. A przyznam szczerze, że to był przykład mojej przyjaciółki, który przed chwilą powiedziałem, ale ja na przykład w innym zakładzie pracy, gdzie też miałem okazję pracować, doświadczyłem takiego czegoś, że mimo to, że już nie byłem na danym stanowisku, i tak wymagano dalej ode mnie tego samego. Także słuchajcie, no pensja spada, obowiązki zostają. Także przemyślcie to dobrze i rozsądnie. To, co Wam teraz powiedziałem, tak jak mówię, może lepiej by było zamiast degradować się, pozostać na danym stanowisku i szukać po prostu nowej pracy. Chyba że już jesteśmy zdecydowani, to po prostu rezygnujmy, bo według mnie degradacja nie jest do końca odpowiednim rozwiązaniem. Trzymajcie się, do kolejnego odcinka.